Dajcie, tak jak obiecałem. Jest saszetka Lego Ninjago Trading Card Game, seria druga. Czy mi się wydaje, czy jakieś piksele tu widzę? A olać to. Zauważyłem, że zniknęły tutaj pewnego rodzaju ząbki, które pomagały mi w otwarciu. Dlatego kiedyś tak męczyłem. Naprawdę błąd. Błąd popełnili. A jak ja mam się teraz z tym męczyć? No dobra. Będę się męczył. Taki już mój los, taki już mój pech. Z wami drużyna ramion czasu. Pełna moc, co jak co. Następnie mamy przepiękną do, <laughs> tfu, znaczy przepiękną kartę Dogshank, <laughs> bo sama Dogshank wygląda jak potwór. Coś jest dziwnego. Tutaj były takie matowe elementy, tutaj również są, ale jest jakieś takie bardziej płaskie. Ogólnie mam wrażenie, że coś tu jest. Widzicie to samo, co widzę ja? Dowódca Ragung. Ale... Ale odlot. Karta puzzle. Oraz doładowanie. Bo, boost. Wzięła się ona z karty o podobnej nazwie. Boost. I zasady gry. Takie oto ulotce. Po raz pierwszy widzę ulotkę z zasadami tej gry. W takiej właśnie skróconej wersji. Reasumując, jest świetnie, jest, jest Dogshank, są ramiona czasu, karta puzzle. Jest także te niezwykłe, ale nie mogę przeboleć czegoś, że mam wrażenie, że coś tu jest nie tak z jakością. Po pierwsze, nie ma ząbków. Po drugie, tutaj widać pewne... Zobaczcie, jaka tu jest szerokość tutaj, a jak tutaj. Ewidentnie coś jest tu nie tak. I po prostu nie mogę dojść do czego, dlaczego tak jest. Mam nadzieję, że to tylko jednorazowa wpadka i nie postawili ciąć kosztów, bo jeśli tak, to te karty ze szczytu mogą źle skończyć, ale spaść mocno. Ale cóż, trzeba mieć nadzieję. Ech, na przyszłość, bo czasami nie zostaje nam już nic prócz nadziei. No dobra, to wszystko. <laughs> Szczęście w nieszczęściu. Naprawdę nie wiem, jak to opisać. Niby, jak słyszeliście. Mam obawy. Oby to była jednorazowa wpadka. No to trzymajcie się. Cześć!